Dzisiaj na chwilę odpoczniemy od mody. Nie będzie o ciuchach, nie będzie o butach, nie będzie o torebkach, ale będzie o dodatkach, o dodatkach do domu. Odwiedzimy salon Home and You i zobaczymy, jakie trendy panują w naszych wnętrzach. Wybierzemy wszystkie te dodatki, które są w najniższej cenie. Dobra. Wciąż są na topie motywy zwierzęce. Jednak polowania ograniczamy tylko do wyprawy na zakupy. My wybraliśmy dla Was złotego flaminga. Flaming został przeceniony z pięćdziesięciu złotych na dwadzieścia pięć złotych i właściwie przypomina element obronny dla każdej pani, który zmieściłby się w torebce. Świetnie jednak sprawdzi się w domu i zwróci uwagę każdego gościa. No i to, co najbardziej nas urzekło, czyli srebrna świnia ze skrzydłami. To jest odlotowy prezent i odlotowa rzecz, która sprawdzi się w każdym wnętrzu u osób, które mają po prostu dystans do tego, co robią i do siebie samego. Każdemu wnętrzu przyda się trochę blasku. My wybraliśmy dla Was dodatki w kolorze srebrnym, czyli najmodniejszy w tym sezonie. Mamy wazon wystrzałowy, kanciasty do minimalistycznego wnętrza. Został on przeceniony z osiemdziesięciu złotych na czterdzieści złotych oraz srebrną paterę, która również kosztuje połowę taniej, teraz tylko dwadzieścia złotych. Każde wnętrze ożywi także soczysta czerwień. My znaleźliśmy kilka dodatków, oczywiście przecenionych, w kolorze czerwonym. Mamy tutaj na przykład bardzo nowoczesny zegar, yy, który został przeceniony z osiemdziesięciu złotych na czterdzieści. Lampkę z plastiku, ale w stylu barokowym, która została przeceniona ze stu trzydziestu złotych na, już mówię, na czterdzieści złotych. I lampiony, które robią teraz ogromną furorę w każdym domu. Ten czerwony został przeceniony z osiemdziesięciu złotych na dwadzieścia. I ten ogromny, który ma obniżkę sięgającą pięćdziesiąt procent i został przeceniony ze stu siedemdziesięciu złotych na osiemdziesiąt pięć złotych. W Home and You znaleźliśmy także mnóstwo wzorów etnicznych zapożyczonych z różnych regionów świata. Mamy tutaj na przykład kolekcję kojarzącą się z Afryką i wazon przeceniony z osiemdziesięciu złotych na czterdzieści złotych. Kolejny przeceniony ze stu dwudziestu złotych na sześćdziesiąt złotych oraz ciekawie zdobioną ramkę, która została przeceniona aż o siedemdziesiąt procent i kosztuje niecałe dziewięć złotych. W żadnym salonie nie może zabraknąć poduszek z przestrzennymi wzorami. Te są cały czas na topie. No i mamy tutaj na przykład efekt plisowania. Ta poduszka została przeceniona Z czterdziestu dziewięciu złotych na trzydzieści pięć złotych. Mamy też ponaszywany materiał na satynę i ta kosztuje tylko dwanaście złotych. Efektowne marszczenia są na poduszce, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych i została przeceniona z pięćdziesięciu złotych. I ta, również marszczona, kosztuje tylko piętnaście złotych. W nowej kolekcji Home and You do kuchni znaleźliśmy mnóstwo kolorów. Są puszki w kolorze fioletowym, różowym, czerwonym, kolorowe durszlaki. To szczególnie ucieszy osoby, które lubią projekty firmy Alessi oraz Karima Rashida. My znaleźliśmy na przecenach również wiele barw. Mamy tutaj na przykład puszkę, która została przeceniona z trzydziestu pięciu złotych na dziesięć złotych. Zestaw do herbaty składający się z filiżanki oraz y, czajniczka, który został przeceniony z czterdziestu pięciu złotych na dwadzieścia dwa złote oraz ciekawy czajnik do zaparzania, który został przeceniony z pięćdziesięciu złotych na dwadzieścia pięć złotych. Mamy też bardzo ciekawy zestaw do sushi, który może stać się świetnym prezentem dla kogoś bliskiego. Ten został przeceniony z sześćdziesięciu złotych na trzydzieści złotych. A na koniec zapachy do domów. W Home and You pachnie lawendą, różami, owocami egzotycznymi. Wszystkie zapachy zostały przecenione o siedemdziesiąt procent. No i mamy tutaj na przykład y, patyczki zapachowe, które kosztują tylko dziesięć pięćdziesiąt, kulki zapachowe, które kosztują tylko pięć pięćdziesiąt, wcześniej kosztowały aż dwadzieścia złotych. Mamy też olejki zapachowe. Ten zestaw kosztuje tylko dziesięć pięćdziesiąt. Czy kominki zapachowe. Ten został przeceniony z trzydziestu złotych na dziewięć złotych.